Mimo braku czterech podstawowych zawodników i kontuzji dwóch innych graczy, zespół Piotrkowianina był blisko sprawienia niespodzianki. Przegrał jednak z Azotami Puławy 29-31 do przerwy 13-16 w meczu 13. kolejki PGNiG Superligi. W składzie Piotrkowianina brakowało Marcina Schodowskiego, Marcina Turza, Adama Pacześniego i Szymona Wojnowskiego. Ze złamanym śródręczem grał Stanisław Makowiejew, a Piotr Swat z pękniętym śródstopiem. Początek meczu należał do gości. W 8. minucie było 6-1, a Piotrkowianin raził bezradnością w ataku. W dalszej części meczu gra gospodarzy wyglądała już zdecydowanie lepiej. Do przerwy było 13-16, a w drugiej połowie Piotrkowianin do końca miał szansę na korzystny wynik. 2 minuty przed końcem było 28-30 i to gospodarze byli przy piłce. Tomasz Mróz nie trafił jednak w stuprocentowej sytuacji, a w odpowiedzi nie pomylił się najskuteczniejszy w sobotę Rafał Przybylski.
Walczyliśmy, chcieliśmy pokazać, że stać nas na zostawienie zdrowia w okrojonym składzie. Wypadło nam kilku podstawowych zawodników, ale sądzę, że kibice, którzy dzisiaj przyszli na mecz, się nie zawiedli i cieszyli się z tego, jak gramy. Szkoda, że niestety nie udało się wywalczyć tych punktów, ale jak widać, no niestety Puławy jeszcze troszeczkę za mocne jak dla nas.
Porażka nigdy nie jest piękna, to zawsze boli, tak? Ale przynajmniej już jest postępy tego, że w obronie już była lepsza gra, w ataku to było już bardziej poukładane, bramkarz pomógł i no, troszeczkę zabrakło tego szczęścia, ale no, nic nie porobisz, byli dzisiaj lepsi.
Byli lepsi, my graliśmy osłabieni, ale mimo tego szkoda tych ostatnich akcji, bo gdyby troszeczkę zespół inaczej rozegrał, była szansa chociażby na remis.
No tak, to wchodzi już zmęczenia pod koniec gry i takie rozproszenia, jest trudno skoncentrować się, z tego wychodzą takie błędy. Oczywiście tego bardzo szkoda, ale no z powodu, że nie miałem kogo zastąpić tych zmęczonych zawodników, to musieli grać do końca po prostu.
W piotrkowskiej drużynie nie ma czasu na odpoczynek. Piotrkowianin rozegra jeszcze dwa mecze wyjazdowe w Legionowie oraz w Gdańsku z Wybrzeżem.